Czy zauważyliście kiedyś, jak nogi stają się ciężkie, zimne, a energia, którą kiedyś mieliście, po prostu znika? Jeśli macie więcej niż 60 lat, ten sygnał może próbować wam powiedzieć coś bardzo ważnego o waszym krążeniu krwi. Ale zanim pomyślicie o skomplikowanych lub drogich rozwiązaniach, pozwólcie, że przedstawię wam coś, co może znajdować się właśnie w waszej kuchni, czekając, by odmienić waszą witalność w sposób, o jakim być może nigdy nie myśleliście. Zanim zaczniemy, napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Z jakiego miasta w Polsce, czy z jakiego kraju? To wspaniale wiedzieć, jak daleko dociera nasza społeczność. A jeśli chcecie otrzymywać proste i konkretne porady zdrowotne, kliknijcie subskrybuj już teraz. Tutaj znajdziecie wskazówki, które naprawdę mogą poprawić wasze zdrowie i samopoczucie. A więc zaczynajmy. Dziś odkryjecie moc trzech prostych składników, które połączone tworzą prawdziwy eliksir na krążenie dla mężczyzn. Mówię o buraczku, naszym kochanym polskim buraku, aromatycznym imbirze i odrobinie soku z cytryny. Ta rubinowa kompozycja to nie tylko smaczny napój, ale naukowo potwierdzony sojusznik w poprawie przepływu krwi, zwłaszcza w rejonach, gdzie mężczyźni najbardziej potrzebują witalności. Historia, którą teraz opowiem, przydarzyła się Stanisławowi, 65-letniemu emerytowanemu nauczycielowi z Krakowa. Od miesięcy czuł, że pod koniec dnia jego nogi stają się coraz cięższe, a jego żona Małgorzata zauważyła, że wydawał się mniej chętny do spacerów po miejskich parkach, które tak bardzo lubili odbywać razem. Wtedy wizyta u lekarza wykazała, że jego ciśnienie krwi jest lekko podwyższone, a krążenie w kończynach nie funkcjonuje tak, jak powinno. Lekarz Stanisława zasugerował zmiany w diecie i regularne ćwiczenia, ale to jego szwagierka, dietetyczka, absolwentka Uniwersytetu Warszawskiego, przedstawiła mu prosty przepis oparty na tradycyjnych polskich warzywach. Już po 2 tygodniach codziennego picia porannego preparatu Stanisław zaczął zauważać znaczące różnice. Jego nogi stały się lżejsze, czuł więcej energii w ciągu dnia, a nawet jego ochota na intymne zbliżenia z Małgorzatą wyraźnie się poprawiła. Ale co czyni tę kombinację tak wyjątkową? Odpowiedź leży w nauce stojącej za każdym składnikiem. Buraczek, czyli czerwony burak, jest jednym z najbogatszych źródeł naturalnych azotanów w przyrodzie. Kiedy spożywamy te azotany, nasz organizm przekształca je w tlenek azotu, cząsteczkę, która rozkurcza i rozszerza naczynia krwionośne, pozwalając na bardziej efektywny przepływ krwi. Proces ten jest szczególnie ważny dla dojrzałych mężczyzn, ponieważ poprawia krążenie w całym ciele, włączając w to obszary najbardziej wrażliwe na zmniejszenie przepływu krwi z upływem lat. Najnowsze badania pokazują, że bogaty w azotany sok z buraka poprawia funkcję mikrokrążenia w mięśniach nóg u pacjentów z chorobą tętnic obwodowych, co wyjaśnia, dlaczego tak wielu mężczyzn zgłasza uczucie lżejszych nóg i mniejsze zmęczenie po kilku dniach spożywania tego napoju. Ale korzyści na tym się nie kończą. Ta poprawa krążenia obwodowego ma pozytywny efekt domina na cały męski układ sercowo-naczyniowy. Drugim bohaterem naszego przepisu jest imbir, korzeń, który Polacy znają od wieków ze względu na jego właściwości lecznicze. Badania pokazują, że osoby spożywające od 2 do 4 gramów imbiru dziennie mają mniejsze ryzyko rozwoju nadciśnienia, stanu, który bezpośrednio wpływa na jakość krążenia krwi. Imbir działa, obniżając ciśnienie krwi poprzez podwójny efekt, stymulując specyficzne receptory i blokując kanały wapniowe, co stanowi solidną podstawę naukową dla jego tradycyjnego stosowania w problemach z krążeniem. Trzeci element, sok z cytryny, może wydawać się jedynie dodatkiem poprawiającym smak, ale jego funkcja jest znacznie szersza. Witamina C obecna w cytrynie wzmacnia wchłanianie związków aktywnych zarówno z buraka, jak i z imbiru, a także przyczynia się do zdrowia naczyń krwionośnych, utrzymując je elastycznymi i odpornymi. Wracając do historii Stanisława, po miesiącu regularnego picia swojej porannej mieszanki, postanowił podzielić się przepisem ze swoimi przyjaciółmi z klubu szachowego. Janusz, 68-letni emerytowany inżynier, początkowo był sceptyczny, ale postanowił spróbować, ponieważ również borykał się z podobnymi problemami. Ku jego zdziwieniu, w ciągu 3 tygodni nie tylko jego nogi stały się lżejsze podczas długich partii szachów, ale również zauważył ogólną poprawę energii i samopoczucia. Teraz pozwólcie, że nauczę Was, jak dokładnie przygotować ten odmieniający napój. Będziecie potrzebować jednego średniego, świeżego buraka, najlepiej ekologicznego, kawałka świeżego imbiru o długości około 2 cm, soku z połowy cytryny i 200 ml filtrowanej wody. Zacznijcie od dokładnego umycia i starannego obrania buraka. Pokrójcie go na małe kawałki, aby ułatwić miksowanie. Obierzcie imbir i pokrójcie go w cienkie plasterki. Włóżcie wszystkie stałe składniki do blendera razem z wodą i miksujcie przez około 2 minuty, aż uzyskacie jednolitą mieszankę. Jeśli wolicie gładszą konsystencję, przecedźcie mieszankę przez drobne sitko. Dodajcie świeżo wyciśnięty sok z cytryny i delikatnie wymieszajcie. Intensywny, rubinowy kolor, który zobaczycie, jest nie tylko piękny, To wizualny sygnał potężnych związków antyoksydacyjnych i rozszerzających naczynia, które działają razem. Aby jeszcze bardziej wzmocnić efekty, sugeruję dodanie bardzo małej szczypty pieprzu kajeńskiego. Ta przyprawa działa jak naturalny katalizator, delikatnie rozgrzewając ciało od wewnątrz i dodatkowo stymulując krążenie krwi. Ale uwaga! Używajcie z umiarem, tylko minimalną szczyptę, ponieważ celem jest korzyść dla zdrowia, a nie powodowanie dyskomfortu. Idealny moment na spożycie tego napoju to poranek, najlepiej na pusty żołądek, około 30 minut przed śniadaniem. Pozwala to na bardziej efektywne wchłanianie związków aktywnych przez organizm. Stanisław wypracował poranny rytuał, który stał się jednym z najprzyjemniejszych momentów jego dnia. Przygotowywał swój napój, wychodził na 15-minutowy spacer po plantach, które otaczają historyczne centrum Krakowa, a po powrocie jadł śniadanie z odnowionym poczuciem witalności. Ważne jest, aby zrozumieć, że korzyści płynące z tego napoju dla męskiego krążenia mają solidne podstawy fizjologiczne. Kiedy przepływ krwi poprawia się w kończynach i w rejonie miednicy, bezpośrednio odbija się to na zdrowiu prostaty i męskich funkcjach intymnych. Tlenek azotu wytwarzany z azotanów buraka to ten sam związek, który organizm naturalnie wykorzystuje do regulacji tych funkcji, a w miarę starzenia się nasza naturalna produkcja tego związku spada. Dlatego dostarczanie organizmowi niezbędnych prekursorów poprzez dietę staje się inteligentną i naturalną strategią. Pamiętajcie jednak zawsze, każdy organizm jest wyjątkowy i inaczej reaguje na naturalne bodźce. To, co wspaniale zadziałało u Stanisława i jego przyjaciół, u was może mieć nieco inne efekty. Dlatego kluczowe jest skonsultowanie się z lekarzem przed włączeniem jakiejkolwiek nowej praktyki do swojej rutyny. Zwłaszcza jeśli już stosujecie leki na ciśnienie krwi lub macie istniejące wcześniej schorzenia sercowo-naczyniowe. W pierwszych tygodniach spożywania napoju prowadźcie prosty dziennik, notując, jak się czujecie każdego dnia. Obserwujcie, czy następuje poprawa energii, sprawności fizycznej, uczucia ciężkości w nogach, czy w jakimkolwiek innym aspekcie, który uważacie za istotny. Ta świadoma samoobserwacja jest cenna zarówno dla Was, jak i dla Waszego lekarza, aby ocenić konkretne korzyści, które uzyskujecie. Doświadczenie Zygmunta, innego przyjaciela Stanisława, dobrze ilustruje znaczenie tej indywidualnej uwagi. Zygmunt jest diabetykiem i początkowo nie zauważył tych samych natychmiastowych efektów co pozostali. Dopiero po rozmowie ze swoim endokrynologiem i niewielkiej modyfikacji przepisu, zmniejszając nieco ilość buraka ze względu na jego naturalną zawartość cukrów, zaczął dostrzegać korzyści. Po 6 tygodniach stosowania tej adaptacji zgłosił znaczną poprawę krążenia w nogach i zmniejszenie uczucia mrowienia, które dokuczało mu od miesięcy.
Dodatkową zaletą tego napoju jest jego praktyczność i oszczędność. Wszystkie składniki można łatwo znaleźć na każdym polskim targu, praktycznie przez cały rok. Szczególnie burak jest warzywem tradycyjnie uprawianym w Polsce, co czyni go zrównoważoną i przystępną opcją dla tych, którzy chcą zainwestować we własne zdrowie bez nadwyrężania domowego budżetu. Aby zmaksymalizować korzyści, rozważcie połączenie spożywania napoju z niewielkimi zmianami w stylu życia. Stanisław odkrył, że poranny spacer trwający od 15 do 20 minut po wypiciu jego mieszanki znacznie wzmacniał efekty. Ruch dodatkowo stymuluje krążenie, a połączenie lekkiej aktywności fizycznej ze związkami rozszerzającymi naczynia z napoju tworzy potężną synergię dla zdrowia sercowo-naczyniowego. Ważne jest również, aby zachować realistyczne oczekiwania co do czasu potrzebnego na zauważenie rezultatów. Podczas gdy niektórzy ludzie, jak Stanisław, zauważają różnicę w ciągu kilku dni, inni mogą potrzebować od 2 do 3 tygodni regularnego spożywania, aby doświadczyć znaczących korzyści. Kluczowa jest systematyczność. Sporadyczne picie nie przyniesie takich samych efektów jak codzienne i regularne spożywanie. Co do przechowywania i przygotowania, napój najlepiej spożywać świeży, przygotowywany codziennie. Jeśli jednak wolicie, możecie przygotować większą ilość i przechowywać ją w lodówce do 48 godzin. Przechowujcie w pojemniku z ciemnego szkła, aby zachować związki aktywne, i zawsze dobrze wstrząśnijcie przed spożyciem, ponieważ składniki naturalnie się rozwarstwiają. Ważna uwaga. Niektóre osoby mogą zauważyć zmianę koloru moczu po spożyciu napoju, który przybiera lekko czerwonawy odcień. Jest to całkowicie normalne i tymczasowe, wynikające z naturalnych barwników buraka wydalanych przez organizm. Nie ma powodu do niepokoju, ale zawsze warto wspomnieć o każdej zmianie lekarzowi podczas regularnych wizyt. Dla tych, którzy chcieliby od czasu do czasu urozmaicić napój, można zastąpić cytrynę niewielką ilością zielonego jabłka lub dodać kilka liści świeżej mięty. Te wariacje utrzymują główne korzyści, oferując jednocześnie nieco inne smaki, aby uniknąć monotonii. Świadectwo Ryszarda, 70-letniego księgowego, który dołączył do grupy Stanisława kilka miesięcy później, pokazuje, jak korzyści mogą wykraczać poza samo krążenie. Oprócz oczywistej poprawy energii i lekkości w nogach, Ryszard zgłosił, że jego ogólny nastrój się poprawił, czuł się bardziej optymistycznie i chętnie uczestniczył w spotkaniach towarzyskich, z których zrezygnował z powodu ciągłego zmęczenia. Ta poprawa ogólnego samopoczucia nie jest przypadkowa. Kiedy krążenie funkcjonuje prawidłowo, Wszystkie organy otrzymują lepsze dotlenienie i odżywienie, w tym mózg. Może to skutkować większą jasnością umysłu, lepszym nastrojem i ogólnym poczuciem witalności, które wielu mężczyzn uważało za bezpowrotnie utracone wraz z wiekiem. Należy jeszcze raz podkreślić, że przedstawione tu informacje służą edukacji i informowaniu, ale nigdy nie zastępują profesjonalnej opieki medycznej. Jeśli macie w wywiadzie problemy z sercem, przyjmujecie leki przeciwzakrzepowe, macie kamienie nerkowe lub jakiekolwiek inne przewlekłe schorzenia, skonsultujcie się z lekarzem przed wprowadzeniem tego napoju do swojej codziennej rutyny. Ponadto jeśli podczas spożywania napoju doświadczycie jakichkolwiek działań niepożądanych, takich jak zawroty głowy, kołatanie serca, silny dyskomfort żołądkowo-jelitowy lub jakiekolwiek inne nietypowe objawy, natychmiast przerwijcie stosowanie i zasięgnijcie porady lekarskiej. Chociaż składniki są naturalne i ogólnie dobrze tolerowane, indywidualne reakcje są zawsze możliwe. W miarę włączania tego napoju do swojej rutyny, rozważcie również inne praktyki uzupełniające, aby zmaksymalizować zdrowie układu krążenia. Odpowiednie nawodnienie w ciągu dnia, ograniczenie nadmiernego spożycia soli, unikanie palenia tytoniu i umiarkowane spożycie alkoholu to działania, które działają synergicznie z korzyściami płynącymi z napoju. Ogólna dieta również odgrywa kluczową rolę. Włączenie większej ilości ciemnozielonych warzyw liściastych, owoców bogatych w antyoksydanty, ryb bogatych w kwasy omega-3 oraz ograniczenie spożycia żywności wysoko przetworzonej wzmacnia wszystkie korzyści, których poszukujecie dzięki temu porannemu napojowi. Historia Stanisława i jego przyjaciół uczy nas cennej lekcji o tym, jak małe, konsekwentne zmiany mogą przynieść zaskakujące rezultaty. Nie chodzi o cudowne lekarstwo czy przesadzone obietnice, ale o inteligentne i naukowo uzasadnione podejście do wspierania zdrowia mężczyzn przy użyciu zasobów, które hojnie oferuje natura. Kiedy myślimy o długowieczności i jakości życia, często wyobrażamy sobie skomplikowane i drogie rozwiązania. Ale prawda jest taka, że często najskuteczniejsze odpowiedzi są w naszym zasięgu, czekając tylko, aż będziemy mieli mądrość, by je rozpoznać i dyscyplinę, by je konsekwentnie stosować. Ten prosty napój reprezentuje znacznie więcej niż mieszankę warzyw. Symbolizuje filozofię życia, która ceni profilaktykę ponad leczenie, prostotę ponad złożoność i tradycyjną mądrość połączoną z nowoczesną wiedzą naukową. To przypomnienie, że dbanie o nasze zdrowie nie musi być trudnym czy kosztownym zadaniem.
ale może być codziennym aktem miłości do samego siebie i inwestycją w naszą przyszłość. Na koniec tej odkrywczej podróży mam nadzieję, że czujecie się zainspirowani, by wypróbować to naturalne podejście do poprawy krążenia i witalności. Pamiętajcie, że każdy łyk tego rubinowego napoju to krok w kierunku zdrowszej i bardziej energicznej wersji siebie. Składniki są proste, przygotowanie jest łatwe, ale potencjalne korzyści dla jakości waszego życia mogą być niezwykłe. Dlatego zacznijcie już jutro. Idźcie na targ, wybierzcie świeżego i żywego buraka, aromatyczny imbir i dojrzałą cytrynę. Przygotujcie swoją pierwszą porcję tego odmieniającego napoju i rozpocznijcie własną podróż w kierunku lepszego krążenia i odnowionej witalności. Wasze dojrzałe męskie ciało zasługuje na tę troskę, a wy zasługujecie, by doświadczyć wszystkich korzyści, jakie zdrowe krążenie może wnieść w wasze życie. Natura hojnie ofiarowuje swoje dary. Od nas zależy, czy będziemy mieli mądrość, by przyjąć i właściwie wykorzystać te dary dla naszego zdrowia i samopoczucia. Ten prosty napój może być początkiem znaczącej transformacji w jakości waszych nadchodzących lat życia. Jeśli spodobał wam się ten film, zostawcie polubienie, podzielcie się z przyjaciółmi i rodziną oraz zasubskrybujcie kanał, aby otrzymywać więcej treści o zdrowiu i długowieczności. A zanim wyjdziecie, napiszcie w komentarzach, co w tym filmie było dla was najbardziej przydatne lub inspirujące. Z przyjemnością przeczytam.